Zapraszam na kurs maturalny www.piotrciupak.pl. Kąt środkowy alfa jest oparty na łuku wyznaczonym przez 1/9 okręgu. Kąt wpisany oparty na tym samym łuku, co kąt alfa ma miarę. Weźmy sobie tak, narysujmy jakiś okrąg. O, powiedzmy, nawet mi się udał tym razem. I kąt środkowy alfa jest oparty na łuku wyznaczonym przez 1/9 okręgu. To tak na oko, żeby była 1/9. O, powiedzmy tyle. Tutaj będzie ten odcinek odtąd dotąd, to jest 1/9 całego okręgu, całego jakiegoś tam x-a. Tutaj mamy kąt alfa. Teraz, jeśli całe koło, ile ma stopni? Całe koło ma 360 stopni, prawda? A jeśli my weźmiemy 1/9 z tych 360 stopni, czyli 1/9 z 360 stopni, ile to będzie? Dziewiątka z 36 się skróci, tutaj mamy czwórkę, czyli to będzie 1 razy 4, czyli 1 razy 40, czyli 40 stopni. Czyli ten zwykły kąt alfa to jest 1/9 koła, czyli to jest 40 stopni. A teraz oni nas pytają o kąt wpisany oparty na tym samym łuku co kąt alfa, czyli pytają nas na przykład o taki kąt. Kąt wpisany jest zawsze dwa razy mniejszy od kąta środkowego. Czyli jeśli tu jest 40 stopni, to to jest dwa razy mniej, czyli 20 stopni, czyli odpowiedź C.